Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do czterdziestego trzeciego filmu informacyjnego. Moi drodzy, na samym początku chciałbym się odnieść do tego, co działo się w sekcji komentarzy pod ostatnim filmem informacyjnym, a działo się naprawdę sporo. Daliście tutaj naprawdę popis waszej aktywności, było, naprawdę była cała masa komentarzy i nie powiem, był mi potrzebny taki, nazwijmy to kop motywacyjny, ponieważ nie będę ukrywał, nie będę kłamał, chcę być z wami szczery, zwątpiłem w możliwość dalszego nagrywania. Naprawdę miałem taki duży, duży moment zwątpienia. Na całe szczęście jednak ta zła karta pomału zaczęła się odwracać. No i wraca do mnie taka, nazwijmy to, chęć do nagrywania, mimo iż miałem teraz przerwę chyba sześć dni, nic nie nagrywałem, potrzebowałem takiego, wiecie, głębokiego oddechu od tego wszystkiego. Niemniej jednak mam nadzieję, że taka pozytywna inicjatywa z waszej strony pozostanie. Chciałem się teraz jeszcze odnieść do ostatniego posta, który umieściłem na, na swoim kanale. Moi drodzy, bardzo serdecznie bym was prosił, abyście pisali swoje typy gier, które chcielibyście tutaj na moim kanale zobaczyć. No bo ja też wyciągam wnioski, ja też wyciągam wnioski i muszę powiedzieć, że byłem w błędzie, zakładając, że kiedy będę nagrywał mało znane gry, to będzie to swego rodzaju wypełniacz luki na YouTubie i to zapewni mi, nazwijmy to, mm, większą może popularność, czy też może większy, yy, większy tutaj zasięg tych filmów. Jednak koniec końców okazało się, że to założenie było błędne, ponieważ jeżeli gra jest mało popularna, no to wiadomo, że mniej osób w nią grało, a jeżeli mniej osób w nią grało, no to po prostu <laughs> mniej osób będzie miało jakiś tam bagaż nostalgii i tę grę po prostu tutaj u mnie będzie oglądać. Więc na pewno będę nagrywał teraz gierki bardziej znane, nadal oczywiście to będą mosiężne klasyki, jednakże no nie będę się już decydował na nagrywanie mniej znanych tytułów lub też będę je nagrywał zdecydowanie rzadziej. Jednak tutaj, jak zaznaczyłem w poście, te zmiany będę w stanie wdrożyć dopiero na przełomie lata i jesieni tego roku, ponieważ mam całą wuchtę materiału nagraną do przodu, więc te zmiany będą wdrożone dopiero po pewnym czasie. Więc podsumowując, moi drodzy, bardzo serdecznie Was proszę, abyście pisali w komentarzach pod tym postem swoje typy gier, swoje gatunki, które mm, chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu na, na moim kanale. Jest to dla mnie bardzo ważne, ponieważ będzie to swego rodzaju baza, czy też punkt odniesienia, w którym po prostu mam ukierunkować swoją dalszą działalność na, na YouTube, więc po prostu piszcie, piszcie i jeszcze raz piszcie, bo tak jak mówiłem, to Wy jesteście współtwórcami tego kanału.
No i teraz, kochani, możemy spokojnie przejść do spraw bieżących. Moi drodzy, seria Zagrajmy w Kangurek Kao dobiegła końca, no i cóż mogę powiedzieć o odbiorze tej gry? Mogę powiedzieć tyle, że jestem zadowolony, ponieważ no, <laughs> kanał, jakby nie patrzeć, odbił się od dna jak, jak kangur, że tak powiem. Tutaj widać, że wiele osób wzięło sobie moje słowa do serca i aktywnie uczestniczyło podczas trwania tej serii. I od razu, moi drodzy, widać po wyświetleniach, łapkach i przede wszystkim po, mm, nazwijmy to, pozycjonowaniu tych filmów z Kangurka Kao przez YouTube, że faktycznie komentarze bardzo mocno budują zasięgi. Więc, moi drodzy, no mam nadzieję, że przyszłe serie również będą obfitować w wasze komentarze, bo faktycznie jeżeli ktoś zostawi ten komentarz i na przykład jeszcze w zestawie łapkę w górę, to po pierwsze dla mnie jako dla twórcy jest to sygnał, że takie materiały wam odpowiadają, a po drugie jest to coś dobrego dla, dla mojego kanału, ponieważ no siłą rzeczy taka aktywność buduje zasięgi, pozwala lepiej pozycjonować te, te moje filmy, no i to jest skutkiem tego, że kanał po prostu będzie się rozrastał, tak więc no to jest tylko potwierdzenie moich słów, że to wy jesteście współtwórcami tego kanału i naprawdę od was bardzo dużo zależy. Tak więc podsumowując, wszystkim naprawdę bardzo serdecznie dziękuję za całą aktywność podczas ostatniej serii Zagrajmy w. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam ten materiał dnia dwudziestego ósmego czerwca i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi tysiąc dziewięćset dziesięć subskrybentów. Tak więc tutaj też po wykresie widać jak na dłoni, że kiedy dana seria jest dobrze przyjęta, to z automatu rzutuje to na ilość subskrypcji. Tak więc, żeby się tutaj nie rozgadywać, po prostu chcę podziękować wszystkim, którzy w ostatnim czasie zasubskrybowali mój kanał. No i cóż, moi drodzy, jedna seria Zagrajmy w się skończyła, więc wypada rozpocząć kolejną serię, a będzie to seria Zagrajmy w
Wieść, niczym śmiercionośny wirus, rozeszła się po zepsutym układzie krążenia miasta. Oto nadchodzi bestia. Nazywa się Max Payne.
Max Payne trzy. Czy komuś trzeba przedstawiać tę grę? No raczej nie sądzę. Moi drodzy, zgodnie z obietnicą mówiłem, że mm, latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku ta seria się pojawi. Mamy lato dwa tysiące dwudziestego piątego, więc seria na kanał wlatuje. I będąc szczerym, mam bardzo rozbieżne uczucia co do nadchodzącej serii, ponieważ no z jednej strony bardzo mocno się cieszę, że trzeci Maxiu w końcu zawita na kanał, ale z drugiej strony jestem pełen obaw, ponieważ nie będę ściemniał, powiem wam szczerze, mam bardzo duże oczekiwania co do tej serii. Liczę, że no, będzie ona punktem zwrotnym w tym roku na moim kanale, że przyniesie mi naprawdę dużą liczbę, nie tyle może co subów, ale po prostu, że seria będzie mega popularna na kanale.
No i boję się, że te oczekiwania mogą zostać, nazwijmy to, niespełnione. Nie chcę tutaj oczywiście już mm, zawczasu narzekać, że będzie źle, jednak no jakaś tam obawa mm, we mnie gdzieś tam drzemie. Więc moi drodzy, no nie będę mówił, proszę was tutaj subujcie, komentujcie, lajkujcie. Nie, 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 bo wiecie, że ja takich rzeczy nie robię. Ja po prostu zdaję sobie sprawę, że oczekiwania wobec tej serii też są spore i ja naprawdę starałem się mm, nagrać tę serię jak najlepiej, dawałem z siebie naprawdę wszystko, bo seria wymęczyła mnie y, niepomiernie więcej niż y, inne serie Zagrajmy w. Naprawdę starałem się dać z siebie wszystko. Jednak czy to, że dałem z siebie wszystko, oznacza, że jest to wystarczające, aby przyciągnąć was do mm, ekranów monitorów, telefonów, tabletów czy czegokolwiek innego? No cóż, na pewno się już niedługo przekonam, czy mm, moje oczekiwania wobec tej serii mm, zostaną spełnione. W każdym razie, tak czy siak, co by się nie działo, cieszę się, że mm, uda mi się zwieńczyć trylogię Max Payne'a na tym kanale. No i z pewnością, w to też nie wątpię, z pewnością znajdzie się na pewno kilka osób, które po prostu ucieszą się na wieść, że Max Payne trzy pojawi się po prostu w moim wykonaniu. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji wsparcia mojego kanału. Moi drodzy, podczas ostatniej serii Zagrajmy w pojawiła się jedna wpłata. Użytkownik Jakubi siedem wpłacił mi pięć złotych i napisał: super zagrania gościu, pozdrawiam z Anglii. Yy, dziękuję Ci, Jakubi, za piąteczkę, ja Ci również serdecznie pozdrawiam. Cieszy mnie, że moje materiały Ci się spodobały, no i cieszy mnie, że Ty jesteś chyba nowym wspierającym, tak więc jeszcze raz dziękuję za piąteczkę i serdecznie pozdrawiam. No i moi drodzy, klasyka gatunku, na co pójdą wszystkie środki, żeby się oczywiście nie powtarzać, chociaż tak się za każdym razem powtarzam. Asus TUF Gaming R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti, który nie jest dostępny na ten czas w tym momencie, ale może tam w przyszłym roku gdzieś tam ta dostępność się tutaj polepszy. Więc cóż, wszystko co miałem powiedzieć, powiedziałem. Słyszymy się podczas serii Zagrajmy w Max Payne trzy. Przyznam się wam szczerze, moi drodzy, że jestem z jednej strony bardzo mocno podekscytowany i z drugiej też strony bardzo mocno zaniepokojony. Nie wiem, takie dziwne uczucie mi towarzyszy, którego od bardzo, bardzo dawna nie uświadczałem przy udostępnianiu kolejnej serii Zagrajmy w, więc być może jest to jakiś <laughs> omen, który zwiastuje, że na kanale mogą się dziać rzeczy, które jeszcze się nie działy. Ale cytując klasyka, to wszystko już pokaże nam czas. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co trzymajcie się ciepło i cześć!